Pomelo Health Podcast to cykl spotkań z ekspertami z różnych dziedzin. Rozmawiamy na tematy zdrowego stylu życia. Sponsorem podcastu jest catering Pomelo. Takie czerwone lampki najczęstsze z Twojego punktu widzenia, Ewa, które mogą świadczyć o tych toksycznych zachowaniach potem w związku. Jakie są?
Pierwszym taką red flagą konkretną jest tempo tej relacji i szybkość trwania, powiedzmy, no, wzięcia w sidła te toksyczne tej osoby, czyli to jest etap, który jest przepiękny, przepełniony miłością, przepełniony czymś wspaniałym, ale aż znad realnym, no, może nierealnym, tak? Czyli każda relacja powinna rozwijać się w jakimś takim spokojnym tempie, gdzie się poznajemy, na spokojnie chodzimy na jakieś randki. Toksyczna relacja jest szybka i jest bardzo szybkie tempo tej relacji, łącznie z tym, że dosyć szybko są jakieś zobowiązania, na przykład wspólne zamieszkanie razem. Bardzo często jest szybka decyzja, za szybka, bo to oczywiście jest kwestia indywidualna, kto jak do tego podchodzi. Zaczyna nam brakować naszej przestrzeni. Coraz bardziej tylko i wyłącznie spędzamy czas z partnerem. Zapominamy o tym, co mieliśmy wcześniej, czyli nie wiem, spotkania ze znajomymi, siłownie, czy inne jakieś aktywności. No i później pojawiają się coraz to inne, no co za tym idzie, to jest taki element izolowania typu, no nie idź do tych znajomych, bo chciałbym z tobą spędzić czas, no bo my tak mało czasu mamy, bo ty tyle pracujesz na przykład, czyli kolejne takie izolowanie. A też zaznaczę, że w zdrowej relacji no ta przestrzeń indywidualna też jak najbardziej powinna być pielęgnowana przez nas. Później zaczyna się już kontrolowanie, czyli już jak gdzieś pójdziemy albo coś zrobimy, no to już jest to sprawdzane, są robione jakieś wyrzuty. Co więcej, toksyczne relacje często opiewają o agresję, o taką wybuchowość, więc pojawiają się jakieś nieprzyjemne konflikty, takie podwójnie nabuzowane tą złością, agresją. Raczej są takie skrajne, albo jest bardzo miło, aż zanadto, albo jest bardzo źle. Czyli często jest tak skrajnie, nie ma takiej stabilności. Później zaczynają się kłamstwa. Tak okazuje się, że osoba, z którą zaczęliśmy się w jakiś sposób tam żyć, tak i spotykać, to z czymś nas okłamywała, zmienia fakty. To jest też częsty, częsty problem właśnie tego, że my dowiadujemy się po czasie, że to tak naprawdę nie jest osoba, która nam się przedstawiała.
Tak, mamy takie trzy etapy, ja sobie zanotowałam, do tych związków przemocowych zaraz przejdziemy. Izolowanie, kontrola i potem zaczyna się etap takich kłamstw, zatajania przeszłości, żeby to też wybrzmiało, że to wszystko jest takie zagrabianie sobie tej osoby Tylko i wyłącznie dla siebie, czyli ja to rozumiem jako taka zazdrość o twój czas. Ale czy to jest zakorzenione, Ewa, powiedz, w tej osobie, to jest znowu spowodowane najprawdopodobniej kompleksami, dzieciństwem, to nie jest problem tej drugiej strony, żebyśmy też to powiedziały głośno.
Czas, ale też bym dodała osoby, które nas otaczają, tak? Typu nie spotykaj się z tą koleżanką, bo ona na ciebie ma zły wpływ, tak? Albo nie chodź tyle do mamy, bo ona jest na niższym poziomie, a ty powinnaś być na wyższym. No różne są te teksty. Tak, rzeczywiście to jest problem tej osoby. Pomimo że wiele kobiet, z którymi rozmawiam, mi nie wierzy, to osoba toksyczna ma niskie poczucie własnej wartości. Oni najczęściej pokazują się jako tacy z wysoką samooceną, co to nie oni, z takim podwyższonym ego, ale w gruncie rzeczy w środku są to nieszczęśliwe osoby z niskim poczuciem własnej wartości i to nadmierne kontrolowanie, izolowanie to jest strach przed czymś, tak, że ktoś mnie zostawi, ktoś mnie opuści, ja muszę czuć kontrolę nad kimś, bo inaczej sam sobie nie poradzę z tym i będzie mnie to bolało, tak, więc lepiej, żeby mnie nie bolało i lepiej, żeby ta partnerka cały czas przy mnie była, a wręcz jeszcze cały czas mnie podziwiała, czy cały czas, żeby robiła to, co ja oczekuję od niej.
Czyli to jest tak naprawdę takie niwelowanie ryzyka w życiu. Oni sobie zagarabiają tę drugą osobę, zagarniają na wszelki wypadek, żeby nic się nie wydarzyło. Czyli taka nadmierna zazdrość na przykład, która też się właśnie pojawia, może się potem zamienić w taką złotą klatkę, jak to często mówimy, że jesteś zamknięta w domu i to wszystko jest pod przykrywką miłości też. Nie mówimy tylko do kobiet, tak? To się w drugą stronę też oczywiście wydarza. Zwracajcie na to uwagę. Podobał Ci się ten odcinek? Chcesz więcej? Kliknij w jeden z polecanych filmów i ciesz się kolejnymi odcinkami Pomelo Health Podcast.